Witajcie kochani, z tej strony tarocistka Vinaya. Witam wszystkie zodiakalne koziorożce, koziorożce, które są wśród zacnego grona moich widzów, subskrybentów, jak również koziorożce, które pojawiły się tutaj pierwszy raz. Oczywiście wszystkich bez wyjątku zapraszam do wysłuchania, do oglądania, a osoby, które pojawiły się tutaj pierwszy raz i spodoba Wam się tutaj, zapraszam, zachęcam do subskrypcji, najlepiej z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić kolejnych nagrań. Moje piękne koziorożce, horoskop tygodniowy, taki ekspresowy horoskop tygodniowy na tydzień od siedemnastego do dwudziestego trzeciego kwietnia. Zobaczymy, co tam ciekawego do Was idzie w tym tygodniu, jakie energie <laughs> chcą do Was zawitać i na co uważać. Także nie gadamy, zaczynamy. I dobra, koziołki moje piękne, pamiętajcie, że jest to przekaz ogólny, więc nie wszystko będzie z Wami rezonować, nie wszystko będzie do Was pasować. Bierzcie wyłącznie te energie, które pasują, a te, które nic się z Wami nie zgadzają z Waszą sytuacją życiową, odrzucajcie. Nie bierzcie tego przekazu na siłę, jeśli nie Wasza historia. Zapraszam do ascendentu, znaku księżycowego Wenus, Mars. Być może tam jest przekaz właśnie dla Was. Dobra, lecimy, lecimy. Jeszcze nabieram powietrza i zaczynamy. Wyzwanie dla koziorożca na ten tydzień. Mhm, dobra, co ciekawego w pracy, w finansach. Dobra. Co ciekawego w miłości. Mhm. Karta rada. Dobra. Dobra, koziorożec, koziorożec. Wyzwanie na ten tydzień, tak? Taka energia z zewnątrz, hmm, która do Was idzie i która powoduje, że ta energia przeradza się w Wasze takie osobiste wyzwanie. To jest też taki klimat, aura tego tygodnia, nie? Uuu, kochani, kochani, mocno Wasza energia, żywioł ziemi, tak? No, osobiste, osobiste sprawy. Koziorożce, moje piękne, powiem w ten sposób, kłania się w tym tygodniu matematyka, nie? Podstawy matematyki. <laughs> e, najprostsze równanie, najprostsze równanie, jakie zna ludzkość. Hmm? Umiesz liczyć, licz na siebie. Króciutko. Wiecie, jeśli to równanie rozwiążemy, to wiemy zawsze, że wynik będzie dobry, no a egzamin życiowy zaliczony. Więc takie dla Was wyzwanie. Już Wam teraz tłumaczę, bo tak wiecie, ja tak metaforami sobie lubię czasami pogadać. Dzisiaj zwłaszcza, bo ja dzisiaj mam naprawdę jakiś taki nieprzyzwoity humor. Kawę piłam, przyznaję się, i może za mocno weszła, ale, ale dobra, nieważne. Kochani, em, Liczcie na siebie dokładnie w tym tygodniu. Nie, nie wsłuchujcie się w tak zwanych złych doradców, nie liczcie na to, że ktoś Wam się zrewanżuje za jakąś pomoc, którą kiedyś okazaliście. Trzeba będzie sobie poradzić z czymś samemu, samej, zwłaszcza jeśli chodzi o sprawy finansowo-zawodowe. Powiem wprost, tak? Powiem wprost. Mogą tu się gdzieś u niektórych pojawić jakieś opóźnienia z wypłatami, jakimiś tam niedopłaty, prawda? Gdzieś jakaś niemożność wzięcia kredytu się też pojawia. Troszkę nie przychodzą jakieś odpowiednie fundusze, na które czekaliście, ktoś Wam nie oddaje jakiejś pożyczki, jeśli komuś pożyczyliście, więc tutaj na to troszeczkę uważajcie, nie? Te sprawy takie finansowe, zawodowe. Um, warto po prostu, wiecie co, koziorożce, zająć się w tym tygodniu tym, co do Was należy. Mhm, przede wszystkim. I nie zwracać uwagi na innych. No wiem, jak to brzmi, troszkę niefajnie, prawda? Ale czasami tak jest, bo ja mam takie wrażenie, że ktoś w tym tygodniu może Was poprosić, nie, o jakąś przysługę, e, może Was poprosić o pomoc, o wsparcie również. No i koziorożec ze swojego dobrego serca, jak to koziorożec, prawda, idzie w to, pomaga te, te, temu człowiekowi, pomaga mm, tej osobie e, i włoży dużo, dużo, tak, od siebie da, a, a co? A ten ktoś jakby to, ta pomoc koziorożca zostanie jakby niezauważona, zapomniana wręcz, nie? Więc y, uważajcie, uważajcie, komu pomagacie. Opowiem w ten sposób. Mhm. Ym. Troszkę tak, wiecie, wiecie, niektórzy z Was taką właśnie, wiecie co ja tutaj czuję, taką typową niewdzięczność, nie? Takie próby wykorzystania koziorożca, jego dobroci, być może jego mm, finansów też, nie? Bo ktoś może wie, jak to koziorożec sobie zapracuje, ma tam jakieś odłożone parę groszy, no i ktoś, komuś się wydaje, że skoro masz, no to, no to daj, daj, daj. Nie, nie daj. <laughs> Radź sobie sam. E, zajmij się tym, co do Ciebie należy, pilnuj swojego portfela, pilnuj swoich pieniędzy i będzie dobrze, nie? Takie wyzwanie. Mhm. I opóźnienia z niektórymi takimi sprawami. No zmierzyć i jeszcze właśnie, tak jak mówiłam, ta niewdzięczność tutaj się może pojawić niektórych osób w stosunku do Was. Moje drogie koziołeczki, ale w drugą stronę odwracającą energię, pamiętajcie o tym, że jeżeli Wy macie u kogoś jakiś dług, czy to taki, wiecie, materialny, czy właśnie dług wdzięczności, żeby pamiętać o tym, żeby się odwdzięczyć, żeby ta równowaga w przyrodzie była, tak? No skoro to, co dajesz, to dostajesz, wiecie, wiecie, znacie tą zasadę, więc na to zwróćcie uwagę, koziorożce. Dobra, lecimy do pracy i właśnie, właśnie sobie tak już spoglądam tutaj. E, moi drodzy, uwaga na jakiegoś naciągacza, wiecie, mm, finansowego naciągacza, może to być jakiś zodiakalny baran, może to być zodiakalny byk. E, człowiek wpływowy lub taki, który będzie się wydawał wpływowy. Człowiek zamożny lub taki, który będzie się wydawał zamożny. Raczej mężczyzna. I pod pozorem właśnie albo wsparcia, albo obiecywania nie wiadomo jakich gruszek na wierzbie i cudów niewidów w polewie czekoladowej może mm, chcieć naciągnąć koziorożca Finansowo. Taki typowy finansowy naciągacz gdzieś mi się tutaj, tak, tak go gdzieś wyczuwam, więc uważajcie, kochani, żeby tutaj jakiś facet nie owinął Was wokół własnego palca, nie wplątał w jakieś interesy, które przyniosą więcej strat niż zysków. Więc miejcie tutaj taką otwartą głowę, otwarte oczy, otwarte uszy, tak? Zwłaszcza na mężczyzn, którzy w pierwszym takim, wiecie, wrażeniu będą sprawiali takie wrażenie takiego naprawdę no, konkretnego faceta, nie? Że on tutaj przyjdzie jakiś tam przedstawiciel handlowy tam do firmy, tak? Czy tam um, przyjdzie do Was w tym urzędzie pracy jakiś ktoś, czy a, jak, jaką on tutaj cudowne, um, nie ma oferty pracy, a to się później może okazać bardziej takie, wiecie, wpłacicie jakiś tam zadatek czy coś, a później tego zginie chłop, po prostu przepadnie <laughs> w eterze. Także uważajcie na to. Dobra, i kochani, teraz tak, żeby już Was tak nie straszyć, bo to jest dobry przekaz, bardzo dobry przekaz. I teraz to jest raczej przekaz dla tych koziorożców, którzy w ostatnim czasie no, zamartwiali się, nie? Właśnie o swoją sytuację, zarówno finansową, czy zawodową. I nie wiem, to, to zamartwianie mogło wynikać, nie wiem, z bezrobocia przedłużającego się, może mieliście jakieś zobowiązania, prawda, finansowe, które trudno było spłacić, może ktoś utracił pracę, czy po prostu, nie, Sytua- sytuacja ta, różnie bywa, prawda, w życiu, sytuacja była taka nie, nieciekawa. To tutaj mam pokazane, że ta sytuacja się poprawi, nie? Że to zamartwianie nie jest już takie konieczne, że jest poprawa. Wszystko jest do ogarnięcia, wiecie, bo cesarz to jest taka fajna też energia, która pokazuje, że stajemy na nogi, nie? Um, ogarniamy swoje życie. I teraz powiem w ten sposób, jeżeli potrzebujecie, bo może wiecie, będziecie, bo bardzo często jest tak, piszecie mi czasami w komentarzach, a bo ja powiedziałam, że ktoś tam przyjdzie, coś tam zaproponuje, nie? Albo jakiś tam facet coś zrobi, tylko wiecie co, czasami tych facetów czy tych kobiet to trzeba po prostu poszukać, nie? E, więc jeżeli teraz powiem, że jakiś mężczyzna Wam pomoże tutaj w sprawach finansowo-zawodowych, no to trzeba, mam wrażenie, jednak do niego się samemu osobiście udać. I mówię teraz, wiecie, o jakichś doradcach finansowych przede wszystkim. Ehm, wiecie, jakiś prawnik też mi się tutaj pokazuje, jeżeli wiecie, jakieś tam kredyty trzeba, um, z ubezpieczeniami coś też mi się tu pokazuje, więc warto się udać do takiego właśnie specjalisty, specjalista to się nazywa, nie? Takiego człowieka, który się zajmuje właśnie tymi finansowo, kredytowo, okołozawodowymi, tymi wszystkimi sprawami i doradzić się, ten doradca, doradca zawodowy, o, bardzo też tutaj się przyda. Pójść, doradzić się i mam takie wrażenie, że ten człowiek albo da Wam wskazówki, albo po prostu pokieruje mm, tą Waszą sytuacją, która jest trudna, która tutaj tak mi się pokazuje właśnie, że jakieś zamartwianie się po-, pojawia, pokieruje, mm, nakieruje i sytuacja w tym tygodniu będzie miała taką tendencję do poprawy, do ogarnięcia, e, tendencję taką fajną, wzrostową. Więc na to zwróćcie uwagę. Mhm. Lepsza sytuacja. Uważajcie na jakieś tam naciągacze z jednej strony, ale z drugiej strony sytuacja ma szansę się poprawić, tylko no, trzeba, trzeba coś od siebie dać, a nie czekać, że <laughs> spadnie z nieba, prawda? Także koziorożce, Jeśli jakieś problemy, to przekaz dla tych, udać się do odpowiedniego instytucji, do odpowiedniego człowieka, który doradzi, pomoże. I będzie lepiej. I wyjdziecie na prostą. <clears throat> Dobra, kochani, lecimy dalej. Miłość. No, Wy macie taki konkretny dosyć przekaz, jeśli chodzi o miłość. I teraz tak, moje drogie koziorożce. Pierwsza historia jest do tych, którzy mają w tym tygodniu rozprawy sądowe mm, związane z rozwodem, z intercyzą, podział majątku, nie wiem, opieka nad, nad dziećmi, mm, podwyższenie czy tam obniżenie alimentów. Wy sobie to już przyłożcie. Mam tutaj, kochani, informację, że w tym tygodniu niestety nie ma, albo istety, nie ma rozstrzygnięcia tej sprawy. Mhm. Mhm. Rozprawa zostaje, wiecie, dosłownie ona nie zostaje wyjaśniona, mm, przełożony na kolejny termin lub jeszcze kolejny termin, jeszcze kolejna rozprawa się będzie tutaj odbywała lub jeżeli wyrok będzie dla koziorożca dosłownie niewygodny, zły, krzywdzący, no to tutaj karty wręcz proponują odwołanie się od wyroku. Więc jeszcze tutaj niektóre sprawy związane właśnie takie, wiecie, stricte takie małżeńsko, wiecie, partnerskie, to tutaj są, nie ma rozstrzygnięcia, jeszcze to będzie się toczyć dłużej. Mhm. Także pierwsza taka e, informacja. A jeżeli nie macie takich spraw, to powiem tak, teraz związki istniejące. Mm, ja tutaj widzę, wyczuwam taką próbę ratowania mm, jakiejś relacji. I kurczę, chyba w tym, tym tygodniu mieliście bardzo podobny przekaz miłości, nie? Że też chyba wy. Na pewno ziemski znak. Ym, właśnie próba ratowania związków. I tak, to jest takie... Mm, nie pozwolę na to, żeby ta relacja umarła jeszcze za życia, bo tutaj jest jeszcze dużo do uratowania. Mhm. I ktoś tutaj patrzy, czy to wy koziorożce, czy to wasz partner, partnerka, skorpion jeśli macie, waga jeśli macie, właśnie patrzy na waszą relację takim trzeźwym okiem, patrzy na fakty. I tutaj a mam wrażenie, że ktoś nie chce wydać już ostatecznego wyroku na tą relację. Że jeszcze i można to uratować, że ta decyzja będzie zbyt pochopna, będzie wręcz niesprawiedliwa i ktoś chce, żeby to było sprawiedliwe i podjęte, wiecie, nie pod wpływem jakiejś tam emocji, impulsu, tylko żeby to było naprawdę dokładnie przemyślane, rzeczowo wzięta sprawa. Więc tutaj jeszcze dogadywanie się, jeszcze próby ratowania jakiegoś związku, wiecie, bo ta śmierć, nie, tutaj, która ona gdzieś tam w powietrzu wisi u niektórych związków, nie? W niektórych związkach, ale ona bardzo nie lubi gwałtowności. Mhm. Bo jeżeli ona przychodzi gwałtownie, te zmiany, nie? To zakończenia, to bardzo najczęściej kończy się ogromnym żalem samemu, samemu do siebie, dlaczego w ogóle to zrobiłem, dlaczego to zrobiłem, dlaczego przerwałam tą relację. Więc tutaj jest taki troszeczkę rada, rada, taka wiecie, sugestia od kart do tych związków, które chcą się jeszcze ratować, ale które nie wiedzą, czy się ratować. Niegwałtownie, niegwałtownie decyzja o rozstaniu powinna dojrzeć w Was i być taka w pełni dojrzała, dopiero powinna ujrzeć światło dzienne, a póki co jeszcze rzeczowo i jeszcze sprawiedliwie na siebie patrzcie. Może się jeszcze uda. Może jeszcze się uda uratować. Tak. I gdzieś jeszcze, wiecie, jest jakaś relacja, która hmm, dała sobie jeszcze jedną szansę, tak? To taki, taki jeszcze jeden ostatni okres próbny, czy my jednak damy radę. No mam tu takie wrażenie, nie? Mhm. Dobra. I dobra, teraz single. Tak jak mówiłam, to tak, raczej takie właśnie sprawy związane ze sprawami rozwodowymi, które nie mają rozstrzygnięcia i tak samo sprawy związane z odejściem od jakiejś relacji, zakończeniem jakiegoś związku też jeszcze w tym tygodniu nie ma rozstrzygnięcia, jednak to trzeba w czasie jeszcze przełożyć, tak? Dobrze, i teraz dla singli, kochani, mam wrażenie, że spotykacie w tym tygodniu kogoś, kto jest w trakcie rozwodu, tak? Czyli jeszcze jest w małżeństwie, ale już nie jest w małżeństwie, po prostu papierek jeszcze ciągle, jeszcze nie ma tego papierka i mam wrażenie, że komuś tutaj troszeczkę przeszkadza. <laughs> Przeszkadza komuś. Tak samo wy, koziorożce, jeśli tego papierka jeszcze nie macie, to jeszcze się nie pchać w jakieś relacje, przynajmniej nieoficjalnie, tak? Żeby tutaj ten, ten partner, przyszły rozwodnik nie, nie wyciągnął tego właśnie w sądzie przeciwko Wam lub przeciwko temu potencjalnemu Waszemu partnerowi, który nie ma rozwiązanych tych spraw rozwodowych. Także taka malutka przestroga. Dobra, kochani, <clears throat> rada. I gwiazda. Fajnie, fajnie, bo wiecie, tutaj ten przekaz jest dosyć taki troszkę przytłaczający, troszkę, nie? Tutaj nie ma takich, takich za dużo mm, dobrych wieści, ale nie traćcie wiary, nie traćcie nadziei. Gwiazda to jest taka właśnie energia pełna nadziei, która zwiastuje, że wszystko ma, idzie do, w dobrym kierunku, wszystko ma dobrą tendencję na polepszenie, tendencja wzrostowa, tendencja polepszająca się, spełnienie, tak, waszych życzeń, o jakich tutaj sobie życzycie, waszych marzeń. Więc pomimo wszystko, co tutaj się będzie działo, koziorożce, uwierzyć jeszcze, dojrzeć tą jedną gwiazdkę na niebie, która zaświeci specjalnie dla Was w tym tygodniu i która Wam wskaże kierunek, wskaże drogę, gdzie iść i, i jak, jak długo tam iść. No, to jest energia, której trzeba pomóc, tak? Więc dzieje się, niech się dzieje. Ładnie, spokojnie się temu przyglądać, nie oczekiwać wsparcia, prawda? Od innych ludzi. Samemu, samotnie dacie radę, a gwiazda już Was tutaj odpowiednio zaprowadzi, pokaże Wam, w którym kierunku się udać. Także na razie może jeszcze brak decyzji, może jeszcze brak jakichś rozwiązań, ale to już do Was idzie i niebawem przyjdzie. <laughs> Dobrze, zobaczmy jeszcze aniołka. Złoto, taki kluczyk od aniołka. Miej odwagę się zmienić. Mhm. Wiecie, Zmienić się, takie wewnętrzne myślenie, drogie koziorożce, bo mam wrażenie, że właśnie Wy jesteście za dobrzy. Wy tutaj pomagacie innym ludziom, tak? Ludzie Was wykorzystują, ludzie um, żerują dosłownie na dobroci koziorożca, więc postarajcie się czasami mm, odmówić. Odmówić, zacząć żyć swoim życiem i żyć tylko dla siebie i rozliczać się samemu ze sobą, a nie tutaj cały świat zbawiać, a świat Was wykorzystuje. Przejść na drugą stronę, tak? Przejść dosłownie na drugą stronę swojego ja. Może Wam się to nie podoba, może chcecie faktycznie mm, miłować ten cały świat, miłować tych ludzi, ale czasami war- warto pomiłować samego siebie. Także miejcie odwagę się zmienić, nawet jeżeli to będzie kosztem, że ktoś powie, że o, ale się z tego koziorożca zrobił cwaniak, nie? Niech sobie gadają. Ale pamiętajcie, nam w życiu ma być dobrze, naszym najbliższym, a co kto powie, to niech sobie gada, bo i tak będzie gadał, bez względu na to, co, co będziemy robić. Także koziorożce, życzę Wam pięknego tygodnia, dużo pozytywnej energii, siły, odwagi, tak? Zmienić się i wyglądajcie te gwiazdki. Zmiany, tendencja wzrostowa, dobre zmiany idą w Waszym życiu, ale jeszcze trzeba tutaj posprzątać, widzę. Jeszcze niektóre bałagany trzeba posprzątać, zanim już całkiem ta gwiazdka rozbłyśnie na Waszym niebie. I tego Wam życzę, cierpliwości, poukładajcie sobie to życie. Trzymam za Was kciuki. No i co? Widzimy się, słyszymy niebawem, a ja żegnam się grzecznie. Do zobaczenia, do usłyszenia. Pa!